Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj troszeczkę o codziennym użytkowaniu elektryka. Jak to wygląda i jak to jest. Przy szalejących cenach paliwa, które na dzień dzisiejszy, to jest maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wynoszą ponad siedem złotych za litr. Aż o sto czterdzieści trzy procent wzrosła liczba sprzedanych samochodów elektrycznych. Czekajcie sobie tutaj tylko troszkę ogarnę. A więc wszystko idzie w tym kierunku, że będziemy jeździć na prądzie. Natomiast jak tym elektrykiem jeździć, żeby nie popełniać podstawowych błędów? A więc po pierwsze, ja zawsze po mieście jeżdżę na literce B, czyli po prostu na automatycznej rekuperacji. Zaraz Wam to pokażę tutaj na selektorze. Na automatycznej rekuperacji jeżdżę z tego powodu, że świetnie sprawdza się to przy dojeżdżaniu do wszelkiego rodzaju skrzyżowań, świateł czy no, innych, innych pojazdów. Natomiast kiedy wyjeżdżamy poza miasto, czyli na tak zwaną dwupasmówkę, przełączam się na tryb D. W ten sposób bardzo mocno ograniczam rekuperację, dlatego że energia, która zostaje wytracona, odzyskana poprzez wytracanie prędkości na dwupasmówce, nie jest równoznaczna z prędkością, z energią, którą musimy włożyć, żeby tą samą prędkość uzyskać. Dlatego dwupasmówka to tryb D. Dodatkowo włączamy tryb Eco i w ten sposób jeździmy sobie po dwupasmówce. Oczywiście czym szybciej jedziemy, tym więcej energii na to potrzebujemy. Ale większość z nas, myślę, że dziewięćdziesiąt procent osób na co dzień kręci się wokół swojego komina. Czyli tak naprawdę wasze zużycie energii powinno być mniej więcej, postaram się tutaj to zaraz zweryfikować przez chwilkę, dane, już jedziemy, około w moim przypadku czternaście piętnaście kilowatów na sto kilometrów, czyli mówiąc inaczej, ładując się w domu, każdy kilowat kosztuje około trzydziestu groszy, czyli powiedzmy około trzech plus półtorej, cztery i pół złotego za każde sto kilometrów po mieście. Oczywiście dwupasmówka, będzie to więcej, ale Miasto, można spokojnie tego typu wyniki osiągnąć. Wiadomo, zima co innego, lato co innego, ale summa summarum samochód elektryczny jest naprawdę opłacalny. Nawet gdybym miał zapłacić za jazdę po dwupasmówce z prędkością stu czterdziestu kilometrów na godzinę trzydzieści kilowatów za każde sto kilometrów, to i tak jeżdżąc kilka razy w roku będzie to dla mnie opłacalne. Ok, zobaczymy, jak ten dzień dzisiaj będzie wyglądał. Na tą chwilę yy, od rana, bo jest poranek, siódma pięćdziesiąt jeden. Yy, zawiozłem syna do szkoły, po czym yy, jadę po prostu do pracy. Przejechane dziesięć kilometrów, a zużycie energii na tą chwilę to dwanaście przecinek cztery. Ok, wjeżdżamy troszeczkę na szybszą drogę. I teraz to zużycie oczywiście będzie rosło, natomiast do pracy nie mam daleko. Także do zobaczenia później z dzisiejszego takiego tripu po codziennym użytkowaniu elektryka. Dobra, no i teraz pierwszy etap naszej podróży, czyli odwiezienie syna do szkoły, po czym dojazd do pracy, trzynaście kilometrów po mieście i zużycie trzynaście przecinek trzy kilowata na sto kilometrów. Kilowatów, kilowatogodzin na sto kilometrów. Ok, kontynuujemy, trochę popracowane. Jedziemy pozałatwiać takie podstawowe rzeczy na miasto, jak to przy firmie najczęściej bywa. Ok. Dobra. Będziemy za chwilę sprawdzać, jak to tam wszystko wygląda. Nie widzę tu nic, bo stanął tak ten kurier nie za bardzo. O, dobra. No, także jedziemy się pobujać po mieście, pozałatwiać kilka najważniejszych spraw i zobaczymy, jak to będzie z tym naszym spalaniem, zużyciem energii. A pamiętajcie, że macie gratisowe parkingi miejskie, jeżeli jeździcie samochodem elektrycznym, w stu procentach elektrycznym. I oczywiście buspasy w Bielsku akurat nie ma, także z tej, z tego udogodnienia nie skorzystamy. Dobra, jedziemy w następne miejsce. Trochę może być przerażające, Dla niektórych, ale zaraz wszystko się dowiecie i o wszystkim się przekonacie. Zerkniemy sobie na zużycie. No już prawie czterdzieści kilometrów po mieście, a zużycie na poziomie dwanaście przecinek dziewięć kilowatogodziny. Hmm? Musiałem się ubrać, bo mimo że na zewnątrz siedemnaście stopni, to jednak troszkę chłodno. Ok. Wjeżdżamy, także no zaraz już wszystko będziecie wiedzieć. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Wiecie, gdzie jesteśmy? Na stacji benzynowej. Będziemy tankować paliwo. Ale na szczęście do zbiornika, do kosiarki.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm
Zatankowane! Słuchajcie, hmm. siedem siedemnaście za litr paliwa z ośmioprocentowym vatem czterdzieści trzy złote. Szok. Tyle, ile sto kilometrów elektrykiem kosztuje litr paliwa. Hmm. Dobra. Śmigamy dalej. Dokończyć rzeczy i wracamy do firmy. No, to teraz po młodego do szkoły. Jedziemy.
Buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain
Kontynuacja. Dzień dobiega końca. Przejechane mamy siedemdziesiąt kilometrów. Zużycie wyszło na poziomie trzynastu i pół kilowatogodziny na sto kilometrów. Teraz zastanówmy się, co trzeba zrobić, żeby to po prostu odzyskać. Trzeba pojechać na bezpłatną ładowarkę, która w Bielsku znajduje się między innymi w galerii Sfera. Znajduje się ładowarka na dole. Także sobie teraz do niej po prostu zjedziemy i pójdziemy na zakupy. O, teraz to mi będzie kiepsko widać z tego, co widzę, ale może coś tu, coś tu może jeszcze złapię. W ładowareczce zaraz zobaczymy. No, miejsce jest. Bierzemy bilecik. No, dziękuję. Wjeżdżamy. Tu po prawej stronie jest ładowarka. I co? I teraz pytanie, ile się musimy ładować, żeby tą energię odzyskać? No skoro trzynaście i pół kilowata zjadło, zrobiliśmy siedemdziesiąt kilometrów, to znaczy trzynaście na sto, czyli powiedzmy koło dychy zjadło, tak szybko liczę. Więc cofniemy sobie pod ładowareczkę. Pyk. Jesteśmy gotowi. Ok. My na zakupy, a samochód w tym czasie będzie się ładował. Ile? Myślę, że pół godziny odzyskamy, w pół godziny odzyskamy to, co przez cały dzień zużyliśmy. Natomiast yy, w tym samochodzie jest mały akumulator, bo znaczy akumulator, przepraszam, ładowarka, ta, która jest standardowo, bo to jest dziesięć kilowatów, także więcej po prostu prądu i tak i tak byśmy przez tą, przez ten kabel nie wepchnęli, bo normalnie to jest sto dwadzieścia pięć kilowatów na szybkiej ładowarce, także można naprawdę bardzo szybko ładować te samochody. Ok, ja zakupy, samochód się ładuje i później będzie już tylko podsumowanie.
anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, Is belief. They deceive with the negativity, but
Jesteśmy już z powrotem w samochodzie. Samochód naładowany. Tutaj jestem Wam winny wyjaśnienie, dlatego że potrzeba było godziny, żeby uzupełnić ten dzisiejszy dzień. Ale tak się złożyło, że zakupy trwały troszkę dłużej i jakby mimowolnie tą energię odzyskaliśmy za darmo. Czyli dzisiejszy dzień, te teraz już ponad siedemdziesiąt kilometrów, przejeździliśmy po prostu za darmo. Więc podsumowanie. Po pierwsze, jeżeli jeździsz elektrykiem lub masz zamiar kupić elektryka, a kręcisz się dookoła swojego komina, czekajcie, bo tu mnie nie chce coś wypuścić, mimo tego, że mamy zielone, zielone tablice, to powinno się otworzyć, dlatego że widzi, że byliśmy mniej niż <clears throat> dwie godziny, a tutaj chyba dwie godziny są za darmo, z tego co pamiętam. Więc, mm, więc, więc, więc wracając do podsumowania. Korki się robią. Jeżeli kupujesz elektryka i jeździsz nim po mieście, to pamiętaj, aby jeździć według mnie w trybie B, czyli automatycznej rekuperacji, gdyż wtedy odzyskujecie najwięcej energii. Według mnie jest to najbardziej ekonomiczne. Fajnie się jeździ, energia odzyskiwana, zużycie w naszym przypadku Skoda Enyaq trzynaście i pół kilowatogodziny na każde sto kilometrów, a więc bardzo, bardzo sympatyczne. Koszt w wypadku takiej ładowarki, na której przed chwilą byliśmy, to zero złotych. W domu w taryfie nocnia, nocnej wyszłoby około trzy złote, powiedzmy cztery, cztery złote za każde przejechane sto kilometrów. Czyli tak naprawdę nawet, yy, nawet nie jeden litr paliwa w dzisiejszych czasach. Jeżeli jednak wyjeżdżasz poza miasto na dwupasmówkę, radzę przełączyć się w tryb D i włączyć tryb Eco w samochodzie. Wtedy samochód oczywiście nie jest taki dynamiczny, ale nie jest to potrzebne na autostradzie, dlatego że tutaj dynamika i tak i tak jest bardzo duża, a zawsze tej energii troszeczkę mniej będzie zużywać. To z takiego podsumowania. Macie pytania? Zadajcie je śmiało w komentarzu. Oczywiście, jeżeli mogę Was prosić o łapkę i o subskrypcję, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje naszego kanału, to zapraszam. Także tak wygląda mniej więcej jeden dzień Z życia człowieka, który jeździ samochodem elektrycznym. A znając życie, pojawią się pewnie komentarze, że jadąc nad morze tam trzeba się ładować trzy cztery razy. Powiem szczerze, trzy cztery razy nie, ale powiedzmy dwa, żeby tam być załadowanym trzeba. Na szybkiej ładowarce jest to naprawdę rozprostowanie nóg. A jak wiecie, mamy psa, także nawet jadąc z pieskiem, to i tak, i tak od jakiegoś, od co jakiś czas trzeba się zatrzymać, żeby po prostu piesek mógł wyskoczyć na siku. Okej, tyle z mojej strony. Zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się i elektrycznych koni pod koła. Cześć!
I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.